Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale Finansowa TV. Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Finansowa TV. Dzisiaj wracamy jak co miesiąc do portfela Finansowa TV, gdzie opowiem troszeczkę o tym, co zmieniło się i omówimy też sobie troszeczkę sytuację na rynku. Ale zanim do tego przejdziemy, przypominam Ci, że na stronie finansowa.tv po prawej stronie możesz zapisać się na newsletter, żeby być na bieżąco, jeżeli chodzi o mój portfel Finansowa TV, gdzie dzielę się informacjami dotyczącymi wszystkich zakupów, czy też ewentualnych sprzedaży w przyszłości, jeżeli takie wystąpią. Sam portfel możesz śledzić oczywiście pod adresem finansowa.tv/portfel i tam też jest arkusz, w którym możesz zobaczyć, jak wygląda portfel, czy też jak wygląda przepływ dywidendowy. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij czerwony przycisk pod filmem, będę bardzo wdzięczny, gdyż ostatnio niestety moja aktywność nie jest najlepsza, natomiast będę starał się to oczywiście poprawić, a już niebawem udostępnię arkusz, nad którym pracuję już od dłuższego czasu i jest już na ukończeniu. Możliwe, że dzisiaj pokażemy sobie jakiś wstępny wygląd. A jeżeli chodzi o mój portfel w ramach IKE, który prowadzę, no to tam pewne zmiany prawdopodobnie zajdą. Z tego powodu, nie z tego powodu, że na przykład mam stratę na tym portfelu, chociażby ze względu na słabo performujące ten Square Games, ale będąc szczerym, zastanawiam się, co dalej z tym portfelem zrobić. Konkretnie mam tutaj na myśli, że nie bardzo chcę duży kapitał inwestować na giełdzie papierów wartościowych i też ten portfel jest, uważam, w ramach IKE prowadzony, nie do końca wykorzystany. Całe szczęście jest on prowadzony w BOŚ-u i nie dotknie go podwyżka, którą zaserwował nam mBank, jeżeli chodzi o przechowywanie papierów wartościowych zagranicznych, ale o tym sobie porozmawiamy już niedługo. Ale dlaczego nie jest do końca wykorzystany? No tak jak wspominałem, nie chcę na GPW zbytnio inwestować. Mam już dosyć dużą ekspozycję w portfelu, którego Wam nie pokazuję i też bardziej, nie ukrywam, ciągnie mnie do rynków zagranicznych i zastanawiam się, czy na przykład nie kupować tutaj spółek, chociażby z LSE, czyli London Stock Exchange, czyli tak naprawdę z Wielkiej Brytanii, bo tam jest naprawdę wiele ciekawych perełek dywidendowych, które też chciałbym w portfelu, nie ukrywam, mieć. Z drugiej strony nie chciałbym też tracić korzyści podatkowych wynikających z tego, że posiadam konto IKE i wpłacam tam fundusze. A z trzeciej strony, no niestety, ale uważam, że IKE nie nadaje się do amerykańskich akcji, mimo że BOŚ udostępnił możliwość złożenia formularza W8BEN, chociażby dlatego, że 4% to żadna oszczędność, jeżeli chodzi o podatki. I dalej uważam, że jest to nieoptymalnie wykorzystane konto.
Więc na dzień dzisiejszy, jak widzicie, nie dużo się tu dzieje, praktycznie nic się nie dzieje i nie jest to wcale spowodowane wynikiem tego portfela, bo nim się kompletnie nie przejmuję. No, co prawda Ten Square Games nie jest w najlepszej kondycji i wyniki też nie są zadowalające. I po raz pierwszy od dłuższego czasu zaczynam mieć wątpliwości na temat tej spółki, co tam tak naprawdę się dzieje. Natomiast mam tak małą ekspozycję tutaj, czy też w portfelu prywatnym, że raczej mnie to nie dotyka jakoś mocno, a ewentualną stratę po prostu przełknę i też ewentualnie mogę ją wykorzystać chociażby do optymalizacji podatkowej pod koniec roku, ale to temat może na inny odcinek. A to, co się działo, no to dwie dywidendy zostały ogłoszone. Ten Square Games wypłaci 10 zł na akcję, co zostało potwierdzone, natomiast jeszcze nie wypłacone, ale też Mobruk już zdążył wypłacić dywidendę 31 zł i 50 groszy. Więc tak naprawdę obecna cena 314,50 i ten wzrost, który widzimy minus 12,5% nie jest obecnie stratą dla mnie, ponieważ ja już całkiem pokaźną dywidendę z Mobruku otrzymałem, a stratę mam tylko tak naprawdę na wartości akcji. Łączny zwrot jest jednak dodatni. Zgoła odmiennie natomiast wygląda spółka Ten Square Games, którą chciałem dalej uśredniać w dół, natomiast to, co się ostatnio dzieje, niestety nie przyprawia mnie o radość, chociażby z tego względu, że coraz więcej gier jest kasowanych, coraz gorsze wyniki niektóre gry pokazują, no i jakieś programy motywacyjne i tego typu rzeczy też nie wzbudzają u mnie jakiegoś uśmiechu na twarzy. Natomiast no, spółkę będę trzymał, zobaczę, jak wszystko się rozwinie, ale na dzień dzisiejszy nie będę zwiększał swojej pozycji i obecnie uważam, że na przykład Playway jest lepszą inwestycją. Mimo to w tym miejscu też podzielę się pewną dygresją, że również ja nabrałem takiego negatywnego sentymentu do gamingu, bo wcześniej byłem dosyć mocno pozytywnie nastawiony, jeżeli chodzi o gaming w Polsce i na świecie, a teraz mam trochę takie uprzedzenia. Można powiedzieć, że dopadło mnie ten negatywny czynnik, jeżeli chodzi o tą branżę. No ale całkiem możliwe, że jeszcze dwie spółki do portfela kiedyś trafią, bo są takie dwie, które obserwuję dosyć mocno i widzę w nich potencjał. Jeżeli na IKE o transakcje chodzi, no to raczej nic się nie działo, nie dokonałem żadnych wpłat, nie dokonałem żadnych transakcji. Myślę cały czas, czy wykorzystać limit na rok 2022, ale tak jak mówiłem, moim celem nadrzędnym jest 10 tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o depozyt, czy też wartość portfela w Interactive Brokers. No i nie ukrywam, całkiem dobrze to idzie i prawdopodobnie ten cel spełnię, przy czym zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. Prawdopodobnie jakieś większe wpłaty mogą teraz nastąpić i później będę po prostu tak lekko dopłacał, ale ma to związek z tym, że po prostu doświadczamy obecnie spadków, zaraz o tym powiem.
Ale zanim do tego przejdziemy, zobaczmy, jak performuje S&P 500. Widać tutaj lekkie odbicie w ostatnich dniach, czy też ostatni tydzień pokazał, że lekko giełda amerykańska odbija, natomiast wcześniejsze tygodnie były raczej spadkowe. No i wynik S&P 500 już stukał od początku roku do minus 20%, jeżeli chodzi o zwrot, a Nasdaq gdzieś tam kręci się w okolicach minus 30%. Dla mnie osobiście jest to bardzo dobra informacja, ponieważ, no jak zaraz zobaczycie, dokonywałem różnych transakcji i mimo wszystko dobrze czuję się w tym środowisku. Nie ulegam tak naprawdę temu efektowi, gdzie patrzę na stan konta i jest on niższy niż każdego dnia, niż poprzedniego. Nie działa to na mnie jakoś źle psychicznie, mimo że mój portfel prywatny jest już dosyć duży i te straty, no powiem szczerze, że czasami mogą przyprawiać o siwe włosy, natomiast ja widzę, że już jestem odporny na to, wręcz dokupuję różne walory, różne akcje, co będzie widać nawet na portfelu publicznym. Zanim jednak do niego przejdziemy, chciałbym tutaj pokazać mały bonus. Pracuję nad arkuszem, który nawet dosyć mocno będzie dopracowany w stosunku do wcześniejszych wersji i wyeliminowane zostaną pewne błędy, które się ukazały, ale też zostanie on bardziej skompensowany i będzie tak naprawdę zawierał wszystko, co do tej pory pokazywałem i jeszcze kilka rzeczy więcej. Jednak do jego publikacji jeszcze trochę czasu minie. Myślę, że za 2-3 tygodnie będę chciał nad nim popracować, bo jest tutaj co robić, a chciałbym w końcu, żeby obsługiwał naprawdę spółki dywidendowe z różnych portfeli, a sama prezentacja graficzna, żeby tak naprawdę zawierała informacje, które ma zawierać. Jeżeli masz jakiś pomysł, co dodać do takiego arkusza, czego jeszcze u mnie nie widziałeś, a może ja o tym nie wiem bądź nie pamiętam, daj mi proszę znać w komentarzu, na pewno rozważę to podczas tworzenia tego arkusza. A jeżeli chodzi o portfel amerykański, no to jestem naprawdę zadowolony z tego, jak on teraz wygląda, co się stało na przestrzeni maja i naprawdę jestem zachwycony, że dobijam do kolejnego kamienia milowego. Ale po kolei, zacznijmy najpierw od zakupów, które miały miejsce w maju i tu będzie najwięcej chyba do opowiadania, bo mimo że teraz na ekranie widzisz tylko 4 transakcje, które miały miejsce w moim portfelu IB, to prywatnie tych transakcji zrobiłem dużo więcej i byłem konsekwentny w tym, co założyłem. Pierwszy raz w życiu miałem okazję przetestować taką konsekwencję u siebie. No i rzeczywiście widać, że jeżeli konsekwentnie kupujemy partiami, to bardzo fajnie to wychodzi. Podczas tych głębokich spadków na S&P 500 czy też na Nasdaqu ja zacząłem kupować spółki, które obserwowałem i które mi się podobały. I tak na przykład widzisz, że 3 dni pod rząd składałem transakcje, które może nie były jakieś super wysokie, ale widać, że były coraz to wyższe. Spadki się pogłębiały i ja dzięki temu, że nie kupowałem całej pozycji, tylko chociażby T. Rowe Price kupiłem w dwóch paczkach po jednej akcji, a później dwie akcje, to widać, że ta cena była coraz to niższa. No, mimo że akcje kupowałem najpierw po 124 dolary, a potem po 122 dolary, to prywatnie kupowałem jeszcze niżej.
Dzięki temu tak naprawdę 2 maja nie wystrzelałem się jeszcze na tej pozycji z pieniędzy, które przeznaczyłem na tą pozycję, a cenę sobie uśredniłem i mimo że mamy jakieś tam opłaty w postaci 35 centów, to niższa cena rekompensowała mi, niższa cena i oczywiście więcej kupionych akcji rekompensowała mi to, że więcej wydaję na prowizję. Mało tego, dzięki temu, że uśredniałem sobie cenę w dół, a dzisiaj cena akcji poszła do góry, no to jeszcze jestem jakby na plusie, tak, na tej pozycji, dzięki temu, że uśredniając to tak naprawdę obniżałem sobie cały czas tą cenę, a cena później odbiła do góry i dzięki temu pozycja nie jest też stratna, a być mogła, tak? Oczywiście nie mam pewności, że to już jest ta cena, która była najniżej, na przykład te 122 dolary, natomiast mam pewność, że kupiłem zdecydowanie więcej akcji za tą samą kwotę. Ponieważ rozkładając zakupy na partie, to tak naprawdę pozwala mi to kontrolować cenę zakupu w ten sposób, że jeżeli cena spadnie, to ja kupuję po prostu większą pozycję. I dla przykładu, jeżeli na przykład 15 maja cena spadłaby jeszcze niżej, wynosiłaby chociażby na przykład 110 dolarów, jeżeli chodzi o T. Rowe Price, to ja mógłbym kupić 6 czy 8 akcji, co pozwoliłoby mi mocno uśrednić tą cenę w dół. I nawet jeżeli ta pierwsza transza z drugiego byłaby kupowana drożej niż obecna cena akcji, chociażby 120 dolarów, to ja i tak mam ładnie uśrednioną cenę i nie jestem, albo jestem na niższej stracie. Ale jak mówię, to tylko prezentacja tego, że moja konsekwencja miała miejsce, ponieważ każdego dnia dokupowałem coś, co mi się podobało, było tańsze i dzięki temu tak naprawdę nie wystrzelałem się pierwszego dnia przed tak naprawdę większymi spadkami. No, mimo że uważałem, że cena była już odpowiednia do zakupu, no to zawsze gdzieś mógłby pozostać ten niesmak, że kilka dni czy kilka tygodni w dalszym ciągu mamy te spadki. No i jak widać, do portfela trafiły dwie nowe spółki, T. Rowe Price kupowany po 124 i 122 dolary oraz reit Innovation Industrial Properties. No i czwarta transakcja to zwiększenie pozycji na Vici Properties i widać, że już tutaj też jest moja konsekwencja z mojej strony, nie dokupuję tylko nowych spółek, ale też niektóre pozycje zwiększam. A Vici docelowo jest taką pozycją, którą mocno bym chciał zwiększać i no przyznam szczerze, że jak na razie nie kupowałem więcej, ponieważ nie chciałbym też szaleć, jeżeli chodzi o proporcje portfela. Jako że Vici omawiałem, to tutaj może nie będę już argumentował tego, dlaczego kupuję tą spółkę, ale T. Rowe Price no to fundusz, który tak naprawdę zarządza aktywami swoich klientów. No i oczywiście ten fundusz będzie dobrze prosperował, kiedy tak naprawdę będzie miał dobre wyniki, kiedy na rynku dzieje się dobrze, tak, bo wypracowane zyski pozwolą pobierać większe prowizje. No jest to fundusz, gdzie jeżeli będziemy zarządzali większą ilością aktywów, to po prostu będziemy mieli więcej możliwości do zarobku, jeżeli chodzi o prowizję. No i tak samo, jeżeli rynek będzie szedł w górę, no to my po prostu będziemy wypracowywali większe wyniki, a więc przy tym większe prowizje. No i do końcówki roku 2021 T. Rowe Price Group Radziło sobie bardzo dobrze, natomiast potem zaczęło spadać ze względu na to, że rynek również zaczął spadać, tak? Mamy do czynienia z odpływem aktywów z funduszu, no i sam rynek, który spada, również nie pomaga. Natomiast to, co warto wspomnieć, to to, że T. Rowe Price jest według mnie dobrze wycenione i ma potencjał, jeżeli chodzi o przyszłe wzrosty. Natomiast musi przetrwać czas, kiedy będzie po prostu gorzej na rynku i myślę, że to będzie czas, kiedy trzeba tą pozycję budować. Kiedy na rynku będzie działo się dobrze, no to kurs po prostu pójdzie do góry i wtedy będziemy mogli tylko żałować, że nie kupiliśmy akcji tej spółki. Spółka oczywiście wypłaca dywidendę i to całkiem wysoką, blisko 4%, $1,20 na akcję kwartalnie. Natomiast ta rosnąca dywidenda jest wypłacana od 36 lat i bardzo dobry wzrost jest tej dywidendy, jeżeli chodzi o CAGR, no to mamy ponad 15% za ostatnie 5 lat, co jest dobrym wynikiem. Dodatkowo spółka co kilka lat płaci dywidendę nadprogramową, taką dywidendę dodatkową i ostatnia w wysokości $3 została wypłacona w 2021 roku, ponieważ był fantastyczny. I nie ma tego co ukrywać, natomiast to, co warte też podkreślenia, to niskie payout ratio i widać, że zapas na przyszłą dywidendę po prostu jest. Nawet jeżeli na rynku nie będzie działo się zbyt dobrze, no to przez jakiś czas tą dywidendę mamy bezpieczną i mimo wszystko i tak, i tak spółka będzie wypracowywała jakieś zyski. Nawet spoglądając na to, że w ostatnim kwartale czy w pierwszym kwartale roku 2022 niestety, ale spółka nie skończyła powyżej konsensusu, tylko raczej poniżej i dodatkowo z gorszymi wynikami kwartał do kwartału, jeżeli chodzi o rok ubiegły. Natomiast przy takim rynku jest to jak najbardziej spodziewane i myślę, że w przyszłości ta spółka, jeżeli rynki pójdą do góry, to spółka będzie jak najbardziej wygrana w tej sytuacji, a korelację, chociaż można sobie spojrzeć tutaj na korelację odwrotną do chociażby XTB, które obecnie przy dużej zmienności dużo zarabia. T. Rowe natomiast będzie zarabiało w momencie, kiedy na rynku będzie działo się dobrze i będzie napływ funduszy na rynki kapitałowe ze strony inwestorów. Jeżeli chodzi o analityków, no to widać, że w stosunku do roku 2021 rok 2022 będzie zdecydowanie gorszy, natomiast dalej będzie lepszy niż rok 2020, który był dosyć dobry. O kilka procent przebił rok 2019, natomiast ten rok 2021 był, można powiedzieć, wybitny i następne lata nie mają być dużo gorsze. Ja bardzo chciałem mieć spółkę i czekałem na spadki i doczekałem się w końcu, a lubię ją dlatego, że jak widać spółka lubi wypłacać duże dywidendy, dodatkowo dywidendy specjalne, no i jest ta podwyżka dywidendy, która za ostatnie 5 lat wynosi 15%, co jest bardzo dobrym wynikiem, jeżeli chodzi o arystokratów dywidendowych, bo T. Rowe właśnie takim jest. O rejcie, który zajmuje się marihuaną, za dużo nie będę mówił. Tutaj polecam artykuł Bartka Szymy na strefie inwestorów indywidualnych. Link zostawiam w opisie, gdzie dokładnie przeanalizował tą spółkę. Jest to stosunkowo młoda spółka i dosyć, no można powiedzieć, że kontrowersyjna, zajmuje się marihuaną, natomiast uczestniczy w tym biznesie konopnym bardziej pośrednio, to znaczy wynajmując swoje nieruchomości instytucjom czy też firmom, które zajmują się hodowlą i uprawą właśnie wyrobów konopnych. Ja się na tym rynku aż tak bardzo nie znam, natomiast sam biznes wydaje się dosyć przyszłościowy mimo wszystko, ale to, na co chciałem zwrócić uwagę, to przede wszystkim wzrosty, które spółka proponuje. W obecnym momencie spółka jest po dużych spadkach, zadebiutowała w 2016 roku i od tego momentu przyniosła inwestorom prawie 700% zwrotu, jeżeli chodzi o sam kurs akcji, no i do tego mamy bardzo dobrą dywidendę, powyżej 5%, płaconą tak naprawdę od samego początku, natomiast dosyć duże wzrosty notujemy. Mało tego, spółka nie tylko lubi raz do roku podnieść tą dywidendę, ale zdarza się, że robi to więcej razy niż tylko jednokrotnie. No i prognozy analityków, które wyglądają naprawdę smakowicie, plus 33% rok do roku, jeżeli chodzi o rok 2022, 2023 prawie 20%, 2024 ponad 13%, a przypomnę, to tylko bez dywidendy, która obecnie jest ponad 5% i dosyć dynamicznie rośnie. Spółka jest oczywiście niedużą spółką i krótką historię posiada, natomiast to, co warto zauważyć, to to, że jest dosyć zmienna i ma swoje problemy w postaci chociażby regulacji prawnych, ale tak jak mówiłem, po więcej informacji zapraszam do artykułu, który poczynił Bartek. Ja jak na razie kupiłem tylko 3 akcje, natomiast planuję jeszcze zwiększyć pozycję do kilku akcji więcej i myślę, że przy spadającym rynku będą naprawdę dobre okazje, bo spółka dosyć mocno poddaje się wahaniom rynkowym. Całkiem fajnie też było, jeżeli chodzi o wypłacone dywidendy. Jak już wcześniej wspomniałem, otrzymaliśmy dywidendę z Mobruku i dodatkowo otrzymaliśmy 5 dywidend w portfelu amerykańskim ze strony Verizona, ze strony British American Tobacco, abbvie, National Retail Properties i Magny, która już dosyć dużą pozycją w portfelu, chyba nawet największą jest. Łącznie otrzymaliśmy $17,99, jeżeli chodzi o maj i jak dobrze widzę, jest to najlepszy wynik dotychczas, ale dzięki zakupowi spółki NNN i powiększeniu pozycji do 20 sztuk, to już wiem, że w sierpniu otrzymam jeszcze wyższą dywidendę. Dodatkowo warto wspomnieć, że również w sierpniu tej podwyżki dywidendy się spodziewam, więc no, wszystko świadczy o tym, że no i sprowadza się to do tego, że w sierpniu ta dywidenda będzie jeszcze wyższa. Bardzo miło. Dodatkowo zacząłem tutaj prowadzić statystykę kwartalną, jeżeli chodzi o wypłatę dywidend. No i mimo że jeszcze drugi kwartał nie minął, no to widać, że już jest lepszy niż pierwszy kwartał roku 2021, a będzie jeszcze lepszy.
Jak widać, portfel jest na lekkim plusie, natomiast to, co mnie najbardziej cieszy, to dywidenda netto, która wypłacana rocznie da mi prawie 200 dolarów, więc zbliżam się do kolejnego kroku milowego. Na koniec dodam, że również zacząłem dokupować dolary z racji tego, żeby po prostu już je mieć i wykorzystać te spadki na rynkach, nie przejmując się obecnym kursem. Nie robię tego jeszcze jakoś bardzo regularnie, natomiast zacząłem już kupować je z tego względu, żeby móc dokonywać transakcji, mimo to, że korzystam z marginu, a później po prostu go spłacam. A ja przypomnę, że jeżeli chciałbyś wiedzieć, co dzieje się w portfelu, zapisz się na newsletter na finansowa.tv, zostaw mi swojego maila, ja będę wysyłał informacje o wszystkich transakcjach. Dodatkowo zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału, dzięki temu będziesz na bieżąco z filmami, a tymczasem dzięki serdeczne, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!